Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowej, starej serii. To znaczy wracamy z gotowaniem, wracamy ze zdrowym, głównie ketogenicznym, ale nie tylko gotowaniem. I nie mam pojęcia, jaki będzie Wasz odbiór tej nowej serii. Będzie ona miała prawdopodobnie nowy, osobny dzień, także nie będzie pojawiała się w zamian za materiały, które do tej pory były publikowane, tylko w jakiś nowy, osobny dzień, być może w weekend. Więc czekam też na Wasz feedback pod tym filmem, pod tymi dwoma filmami, które się niedługo pojawią, odnośnie tego, co możemy zrobić lepiej, co możemy nagrywać inaczej, co Wam się jeszcze podobało w tej konkretnej serii. I serię zaczniemy od słodkości, czyli czegoś, co robimy bardzo rzadko, ale akurat była taka sytuacja, że przyjeżdżali nasi rodzice, czyli moi i mojej żony Natalii, w związku z czym postanowiliśmy ich ugościć po królewsku i zrobiliśmy kilka dań ketogenicznych, właśnie żeby ich poczęstować. Na deser był ketogeniczny sernik, więc dzisiaj obejrzymy sobie przepis na pyszny, zdrowy, bez żadnych tłuszczów trans, ketogeniczny sernik. W kolejnym filmie zobaczycie przepis na ketogeniczną musakę, która jest zainspirowana naszymi niedawnymi wakacjami w Grecji. Więc nie przedłużam, zapraszam Was do przepisu na ketogeniczny pieczony sernik. Małżonko, co dzisiaj gotujemy?
Dzisiaj robimy kilka rzeczy. Pierwszą z nich będzie pieczony sernik z naszej książki. On będzie trochę zmodyfikowany, o czym będę mówić, ponieważ większość naszych przepisów może podlegać małym modyfikacjom. Można zrobić jakąś taką własną wersję i dziś właśnie zrobimy sernik nie na klasycznym spodzie, tylko na spodzie mm, kakaowym. Przepis jest bardzo prosty, wymaga naprawdę bardzo małej ilości produktów. Będzie nam potrzebny twaróg sernikowy kilogramowy. W oryginalnym przepisie jest olej kokosowy, natomiast ja użyję dzisiaj masła klarowanego, erytrol, żeby troszeczkę osłodzić sernik, mąka kokosowa do spodu. Tak jak już mówiłam, będzie to ulepszony, zmieniony przepis, czyli troszeczkę kakao do spodu i jajeczka z wolnego wybiegu. Oczywiście możecie też na przykład użyć ekstraktu waniliowego, żeby dodać troszeczkę waniliowego smaku, natomiast my zrobimy taki klasyczny śmietankowy. W pierwszej kolejności będziemy robić spód, czyli odmierzamy trzydzieści gramów oleju kokosowego bądź masła klarowanego, który będziemy rozpuszczać w rondelku, w jakimś naczynku. Jeśli chodzi o, o to masło, no to ono jest przede wszystkim potrzebne do tego, żeby skleić mąkę kokosową, ponieważ mąka kokosowa jest dość sypka, no i bez takiego kleiwa po prostu ten spód się nie będzie trzymał.
Kolejnym krokiem jest odmierzenie stu gramów mąki kokosowej i wsypanie jej do, do naszego rozpuszczonego masła.
Jeżeli ktoś z Was nie wie, dlaczego używam akurat mąki kokosowej, to na górze podlinkuję się Wam teraz film, w którym tłumaczymy, dlaczego mąka kokosowa jest zasadniczo jedyną mąką, której powinno się używać na diecie ketogenicznej.
I tak jak wspomniałam, dziś będzie na kakaowym spodzie, czyli dodaję około dziesięć gramów kakao surowego. I teraz całość należy dokładnie wymieszać. Ogólnie możecie mieć taką trudność z określeniem tego, jaka ta konsystencja jest poprawna. Ogólnie to najbardziej poprawne będzie to, że cała mąka kokosowa będzie mokra, to będą takie grudki. Natomiast to jest najbardziej pożądana przez nas konsystencja, ponieważ wtedy jak jest taka ta mąka mokra, lepka, to po prostu łatwiej będzie nam ją wykleić w cudzysłowie denko naszego, naszej foremki. Natomiast nie musicie, nie wiem, doprowadzić do tego, że to wszystko będzie jedną taką gęstą konsystencją. Nie, wystarczy, że będą takie grudki i wtedy mamy pewność, że te wszystkie składniki się ze sobą połączyły, że mąka wchłonęła tutaj ten tłuszczyk i będzie ona później już złączona, jeśli ją upieczemy, jeśli ten blat upieczemy, co zaraz uczynimy. Dobrze też przed rozpoczęciem realizacji tutaj sernika nastawić już piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni termoobieg, ponieważ no wystarczy, że teraz wykleimy foremkę i wrzucimy blat na dziesięć piętnaście minut do lekkiego zarumienienia, a w tym czasie zajmiemy się masą serową. I taki gotowy, wyklejony blat wrzucamy na piętnaście minut do piekarnika. Tak jak mówiłam wcześniej, sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg. I zabieramy się do sernika. To jest akurat najprostsza chyba część. Bierzemy po prostu mm, twaróg. Kiedy już mamy twaróg w misce, dodajemy do niego erytrol. Tutaj tak naprawdę ja dałam, że około pięćdziesiąt gramów, natomiast jeżeli ktoś woli słodsze, może dodać więcej. Jeśli używacie na przykład ekstraktu jeszcze dodatkowo, no to idealnie będzie to pięćdziesiąt gramów. I na koniec dodajemy jeszcze trzy jajka do środka i całość energicznie mieszamy.
Po piętnastu minutach wyjmujemy nasz blat i wlewamy na niego masę sernikową. I teraz taka dość istotna kwestia, którą uczą nasze babcie. Trzeba wziąć ten sernik i parę razy uderzyć nim. W ten sposób pozbywamy się bąbelków powietrza i sernik jest bardziej zbity, ale jednocześnie bardzo puszysty. Natomiast te bąbelki sprawiłyby, że po prostu taki sernik po wyjęciu by nam opadł, więc tego absolutnie nie chcemy. Chcemy, żeby to był piękny, dorodny sernik. I teraz w takiej formie trafia on z powrotem do piekarnika na pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut. Trzeba sprawdzać najlepiej patyczkiem, żeby sprawdzić, jak ta konsystencja wygląda w środku. Akurat mamy godzinę dziesiątą, więc łatwiej będzie nam pilnować czasu i w tym czasie, kiedy sernik będzie w piekarniku, zajmiemy się kolejnymi potrawami.
Które zobaczycie dopiero w kolejnych odcinkach.
Tutaj mamy gotowy serniczek. Jak widać, ładnie spękał na górze, troszeczkę zrobił się czarny, natomiast absolutnie nie znaczy to, że on jest niejadalny. To prawdopodobnie cukry z sera i z erytrolu się troszeczkę skarmelizowały. Jak widać, ciutkę klapnął, ale taki klapnięty też jest super, więc odstawiam go do ostygnięcia na około godzinę i po tym czasie jest on gotowy do zjedzenia.
Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Mam nadzieję, że ta nowa seria przypadnie Ci do gustu. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzach, co Ci się podobało, co możemy robić lepiej. To było pierwsze nagranie z tej serii, na pewno możemy się poprawić w wielu kwestiach, także po prostu daj znać. Daj znać, co byś tutaj chętnie zobaczył inaczej, albo co Ci się podobało. No i oczywiście zasubskrybuj kanał i zostaw dzwoneczek, bo dzięki temu będziesz na bieżąco, jak widzisz, materiały pojawiają się tutaj często, często i są bardzo fajne, więc warto być z nami. Jest już tutaj pięćdziesiąt pięć tysięcy osób, jest naprawdę ogromne grono. Bardzo za to dziękuję i dzięki za Wasze wsparcie, dzięki, że tutaj jesteście. Niedługo widzimy się w drugim odcinku, w którym będziecie mogli zobaczyć przepis na ketogeniczną musakę, grecką musakę. Wyszła również fenomenalnie, także myślę, że Wam się spodoba. Trzymajcie się, do zobaczenia niedługo. Cześć!